Witajcie, kochani, w ziemniaczanym podcaście numer 7, czyli krótkim komentarzu do najnowszych wieści ze świata Gwiezdnych Wojen. I dzisiaj będziemy zajmować się wszelkiego rodzaju informacjami dotyczącymi castingów, czy też postępów dotyczących epizodu 9, a mianowicie dokładnie rzecz ujmując postaci Wedge'a Antillesa. Jakiś czas temu pojawił się przeciek hiszpańskiej okładki nadchodzącej książki Resistance Reborn, która ma już premierę na początku przyszłego miesiąca i rzekomo na tej okładce gdzieś tam z tyłu można było zobaczyć starego Wedge'a Antillesa. I jakiś czas później oczywiście fani zaczęli spekulować, że może to oznacza, że Wedge powraca do kanonu, nie tylko do kanonu książkowego, ale również do filmowego i zaczęły się oczywiście wszelkiego rodzaju spekulacje. Jakiś czas później natomiast jeden z serwisów informacyjnych dotyczących Gwiezdnych Wojen otrzymał potwierdzenie od agenta aktora Denisa Lawsona, czyli aktora, który wcielał się w Wedge'a Antillesa, że on pojawi się ponownie w tej samej roli w ramach epizodu 9. I nie będzie żadnym zaskoczeniem dla nikogo z was, kto chociaż trochę mnie zna, kto chociaż trochę mnie tutaj słucha, że nie jestem zadowolony z tej decyzji. Oczywiście już śpieszę z wyjaśnieniem, ponieważ Wedge Antilles jest jedną z najsympatyczniejszych i najlepszych postaci, jaka kiedykolwiek powstała w świecie Gwiezdnych Wojen. O tym można byłoby dużo mówić, ale teraz mówiąc w skrócie, to jest prosty facet, który nie ma specjalnie żadnych talentów, nie ma mocy, nie ma superstatków, po prostu umie latać, poszedł na wojnę, walczył na wojnie, bo do tego go zmusiło życie i potem po prostu po wojnie został zwykłym człowiekiem. I taki zwykły, przeciętny koleś, który po prostu idzie, walczy, wraca i jest szczęśliwy. Czyli tak naprawdę postać, z którą o wiele bardziej można byłoby się utożsamiać niż z Luke'em Skywalkerem, Hanem Solo czy księżniczką Leią. I oczywiście, jakkolwiek samą postać lubię, to sama idea przywracania tych takich starszych dziadków, postaci, które już gdzieś tam istniały w poprzedniej trylogii i które teraz powracają na pierwszy plan, mi to w ogóle nie podchodzi. Mówiąc w wielkim skrócie, bo mówiłem o tym trochę na live i też planuję nagrać o tym jakiś większy materiał przy okazji epizodu 9, cała trylogia jakby sequeli, czyli 7, 8, 9, pokazuje nam, czy przynajmniej dla mnie jest tutaj jakby główne przesłanie, że my płacimy za grzechy naszych ojców, że nawet jeżeli starsze pokolenie o coś walczyło, o coś się starało, to te osiągi, czy te osiągnięcia, jakie udało się wywalczyć, trzeba bronić i czasami po prostu trzeba ponieść konsekwencje błędów poprzednich pokoleń, czy to w kwestii Kylo Rena, czy to w kwestii Rey, Hana, Lei, Luke'a Skywalkera i tak dalej. I tak samo jest tutaj. Znaczy, ja nie widzę absolutnie potrzeby wprowadzania postaci tylko i wyłącznie dlatego, że są jakoś specjalnie znane, czy w jakiś tam sposób rozpoznawane. Dlatego właśnie na przykład nie podoba mi się koncepcja tego, że Lando powraca w epizodzie 9, jak i również Wedge Antilles. Jeżeli on pojawiłby się w samej książce, gdzie prowadzi sobie powiedzmy swoją stację benzynową, czy też ma jakieś biuro architektoniczne, co byłoby bardzo dobrym nawiązaniem do starego kanonu, bo on w starym kanonie Przed wojną jakby prowadził wraz ze swoją rodziną stację benzynową, po wojnie chciał zostać architektem. To byłoby świetne. Gdyby on gdzieś tam powiedzmy wysłał swoje dzieci do tego, żeby walczyły za niego, albo że jego dzieci dołączyły do Resistance'u czy też Nowej Republiki, byłoby super. Gdyby coś tam wsparł, tak powiedzmy słowem, a nie bezpośrednio walką, rewelacyjnie. Ale naprawdę wsadzanie Wedge'a Antillesa, podczas gdy mamy naprawdę dużo nowych postaci, które można byłoby dać z nowego pokolenia, chociażby Kazuda, chociażby ten nieszczęsny Jacen Syndulla, naprawdę znalazłoby się tego cała, powiedzmy, eskadra czarnych od Poe Damerona, więc po co do jasnej, ciasnej wyciągamy dziadka i wsadzamy go prawdopodobnie znowu w kokpit X-Winga? To nie pasuje mi, to nie. Czas odpuścić sobie przeszłość. Ja wiem, że tutaj oczywiście niech ci, którzy są negatywnie nastawieni, powiedzą, że a widzisz, Disney odkopuje te stare postacie, bo chce zarobić hajsy, bo chce pokazać. Obawiam się tego. Autentycznie obawiam się, że zarówno Lando, jak i również Wedge Antilles to są tylko i wyłącznie takie zabiegi, które służą do tego, żeby o, zobaczcie, stare Gwiezdne Wojny wróciły i takie member berries z South Parku. Pomysł na przykład tego, że w filmie ma pojawić się syn admirała Ackbara, którego teraz poznajemy w komiksie Star Wars Allegiance, jest świetny, bo okej, ojciec nie żyje, ojciec czy tam nie może powiedzmy działać w żaden sposób, więc kolejne pokolenie przejmuje jego schedę. I to jest cała powinna być ta koncepcja, że w pewnym momencie stare pokolenie powinno odejść i nowe się pojawić. I właśnie dlatego, jakkolwiek lubię Wedge'a Antillesa, jakkolwiek darzę sympatią tą postać, szczególnie ostatnio, po ostatnim czytaniu serii komiksowej X-Wing, nie jestem w stanie cieszyć się z tego, że ten sam aktor wraca do tej roli na potrzeby epizodu 9, ponieważ sorry, ale czas na nowe pokolenie. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, do usłyszenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!